Mamy już lipiec. Od dłuższego czasu nie było chwili, by pomontować materiał z zeszłego roku dotyczący prac przy Phantomie 32. Święto Bożego Ciała podjąłem próbę montażu, ale skończyły się niepowodzeniem. Dopiero pod koniec lipca zmontowałem to, co zdołałem sfilmować do dzisiaj. Nie ma tego dużo, bo jednak brakowało nam czasu, by tak naprawdę popracować przy jachcie. Chciałem Wam pokrótce pokazać, co zrobiliśmy i co mamy zamiar zrobić w te wakacje. A teraz może jak to się zaczęło. Postaram się skrócić to do minimum, by Was nie zanudzać zbędnymi tematami. Przygoda nasza rozpoczęła się w zeszłym roku w maju. Na początku 2020 roku rozpoczęliśmy poszukiwania statku, który byłby nieduży, a zarazem który podołałby rejsowi dookoła świata. I można by było w nim usunąć awarię czy dokonać napraw we własnym zakresie bez dźwigu i portów. Najlepszym rozwiązaniem cena do wielkości to 30-34 stopy. Po paru miesiącach natrafiliśmy w Hamburgu na uszkodzony jacht morski, który ktoś wystawił dopiero co za przysłowiowe 500 euro. Na początku byliśmy zaskoczeni ceną, lecz po analizie i zgłębieniu tematu jacht był na tyle uszkodzony, że zupełnie nie nadawał się do pływania i użytkowania. I tu dobrze trafiliśmy. Naszym kryterium wyboru była cena, więc nie przedłużając zdecydowaliśmy się na zakup i kupiliśmy Phantoma 32. Można powiedzieć, że w ciemno, bo nie byliśmy na miejscu, by go obejrzeć. Byliśmy zafascynowani zakupem. Cieszyliśmy się, że udało się nam go kupić. Dostaliśmy termin tydzień czasu na zabranie statku z portu. Rozpoczęła się więc pogoń za znalezieniem transportu. Czasu mieliśmy mało. W międzyczasie okazało się, że jest to transport ponadgabarytowy i przewiezienie go do Polski nie będzie takie proste. Ale udało się znaleźć transport i przywieźć go do Ostrowca Świętokrzyskiego. 5 maja o 13:48 2020 roku jacht przyjechał do nas. Rozpoczął się rozładunek, ustawienie i wypoziomowanie oraz wykonanie podpór. Oczywiście na pierwszy rzut oka można było zobaczyć defekt w postaci wielkiej dziury na boku, która powstała wskutek wodowania jachtu w Hamburgu. Podczas tej operacji poprzednim właścicielom urwał się pas i jacht spadł. Oczywiście uszkodził się maszt, a podpora, która była pod jachtem, wywaliła dziurę mniej więcej o średnicy 60 do 70 cm. Środek jachtu był niesamowicie zaniedbany, grzyb i smród, więc środek nie nadawał się tak naprawdę do użytkowania. Postanowiliśmy go wyrzucić całkowicie. Ściany, meble, koje, tapicerki, po prostu wszystko włącznie z instalacją wody, elektryką, silnikiem i elektroniką jachtową.
Jak już pewnie zauważyliście, to w poprzednich dwóch odcinkach wywaliliśmy po prostu wszystko. Na końcu wyjęliśmy silnik marki Buk, chyba z 1978 roku, jak dobrze pamiętam. Silnik postanowiliśmy sprzedać, mimo że był w idealnym stanie i odpalił bez problemu w garażu. Postawiliśmy sobie bardzo wysoko poprzeczkę. Rejs dookoła świata to duże wyzwanie, szczególnie tak małym jachtem i w takim stanie. Nasz plan jest taki, by odtworzyć wszystko od nowa, z nowoczesnych materiałów, wzmocnić konstrukcję jachtu, wyposażyć go w nowoczesny osprzęt, nową elektronikę, nowy silnik, nowy maszt i tym podobne. Mamy nadzieję, że będziecie trzymać za nas kciuki i dopingować nas w pracy, która naprawdę, uwierzcie nam, nie będzie łatwa. W sierpniu mamy zamiar zamknąć sprawy związane z kadłubem. Będzie polegać to na wyjęciu okien, zaworów, przepustów i wszystkiego, co zostało na jachcie, by został sam laminat. Następnie przy pomocy karchera z dyszą do piaskowania wyczyścimy i zmatowimy kadłub od środka. Po tych czynnościach rozpoczniemy żmudny proces laminowania od nowa kadłuba w środku. Zalepimy dziurę, wzmocnimy kadłub, przelaminujemy mocowania want, bo też wydają się kiepskie. To tylko taki szybki skrót tego, co nas czeka. Tak naprawdę proces jest złożony i będzie bardzo czasochłonny.